Cześć moi drodzy, ja znowu w bardzo ciekawym miejscu. Szybko muszę Wam pokazać Haga, Holandia, różnice, ale też pokazuję różnice w tych filmikach, ale też pokazuję, jakie rzeczy odkryłam tutaj. Więc w Hadze jest coś takiego, co się nazywa Omniversum. Jest to kino. Zobaczcie, kino polega na tym, że ma ekran po prostu wszędzie. Jest nad tobą ekran. I film będzie polegał na tym, że będziemy oglądać świat podwodny i będziemy po prostu pod wodą. Więc każdemu polecam. Z dziećmi, bez dzieci, warto zobaczyć, fajna przygoda. Na słoneczne dni blisko Scheveningen, czyli blisko plaży, a na pochmurne dni to już w ogóle super, bo można oglądać dwa filmy pod rząd. Już się u nas zaczyna. Do zobaczenia. Troszkę ciemno, ale szybko Wam powiem, że mogę robić tutaj film.
Antarctica. Geen plek op aarde waar het zo koud is en waar het zo hard waait.
Mogę robić film, więc będę Wam pokazywać. Wow.
Maar de wildernis van
<laughs> Uwaga. Ale ładnie.
Maar voor hen zijn de hoge golven een gelegenheid om te spelen. En waarom doen ze dat? Van de zee. Toch zijn de zeeën nog steeds het minst bekende deel van onze aarde.
Się nie da objąć telefonem, ale pokazuję, co mogę.
Zeeplanten zijn de longen van onze planeet. Ze stoten evenveel zuurstof uit als alle bossen en grasvlakten op het land. In de dichte ondergroei wachten ons wonderlijke ontdekkingen.
Ej, to ten. I potem powiedzieli, a to jest ten. I miałam rację.
No miałaś rację, dużo rybek zna.
Słuchajcie, a nie ma takiej książeczki, takiej tej,
Nie ma
Ja mam
nie ma,
książeczki.
książki od...
Słuchajcie, film się skończył, wszyscy już wychodzą, a my tutaj dyskutujemy, jak widzicie.
ale nie takiej.
Maryla, przepraszam, Marianna <laughs> nawet miała takie potrzeby, a ja mam okulary niepotrzebnie, miała takie potrzeby, słuchajcie, że pomagała wilkom morskim wchodzić <laughs> na krę lodową i taki jeden nie mógł wejść, a ona tak, no, no dawaj, no dawaj, no przecież uda ci się. Wiecie, także słuchajcie, i dla dzieci, i dla dorosłych <laughs> naprawdę dobra zabawa.
A dużo się można nauczyć, bardzo dużo. Słuchajcie, więc powiem Wam tak, nie spodziewałam się w ogóle, że tu będę cokolwiek kręciła, ale kręciłam, więc pokażę Wam teraz. Słuchajcie, ta budowla, w którym jest ten ekran, wygląda tak. Wygląda trochę jak nasza panorama racławicka. Jest to miejsce takie trochę oddalone chyba od centrum. No i wiecie co, cieszę się, że mogłam czymś takim się z Wami podzielić i dajcie znać, czy ktoś tutaj już był, czy ktoś ma zamiar tutaj przyjechać, no i czy Wam się podobało. W sposób taki możecie dać kciuka do góry, a nie zapomnijcie subskrybować.